Herb Rydułtów, jeden z symboli miasta Rydułtowy w postaci herbu. Historia Rydułtów sięga czasów średniowiecznych, pierwsza wzmianka o osadzie pochodzi już z XIII wieku. Przez stulecia Rydułtowy pozostawały niewielką miejscowością, której mieszkańcy zajmowali się przede wszystkim rolnictwem. Przełomem było odkrycie, w drugiej połowie XVIII wieku, dużych zasobów węgla kamiennego. Rydułtowy, stacja kolejowa w Rydułtowach. Dworzec kolejowy wybudowany został w 1855 roku. Stacja jest przystankiem na trasie Katowice-Racibórz. Trasa ze stacji w stronę Łukowa Śląskiego prowadzi przez tunel kolejowy w Rydułtowach i została wybudowana na potrzeby transportu węgla z pobliskich kopalń. Kolej do Rydułtów zawitała już w latach 1855 do 56, kiedy to połączono linię numer 140, obecna numeracja, Katowice z Nędzą przez Rybnik i Rydułtowy. W latach 70. XX wieku trasa została zelektryfikowana na całej długości. W tym samym czasie na całym odcinku wybudowano całą pozostałą infrastrukturę z dwórkami, peronami i innymi pomieszczeniami gospodarczymi. W pobliżu stacji widnieje do niedawna używany szyb wdechowy Leon trzech kopalni węgla kamiennego Rydułtowy Anna. Służył jako szyb zjazdowy i do transportu materiałów z położonego nieco wyżej placu drzewa.
Stara poczta z 1902 roku. A to budynek starej poczty odnowiony w 2022 roku.
A oto nowe centrum przesiadkowe wybudowane w 2024 roku w miejscu rozebranego budynku dworca i przyległych warsztatów. W oddali widoczne budynki lampowni i łaźni kopalni Rydułtowy Anna i szyb Leon III. Była sztolnia szkoły górniczej, w której powstanie prawdopodobnie strzelnica sportowa. W oddali hałda Charlotta i budynki miasta, jak również szyb Leon IV kopalni Rydułtowy Anna. Jest tu wiata stacyjna z punktem do samodzielnej obsługi rowerów.
Miejsce po byłym placu drzewa kopalni, a w oddali widać budynki przy ulicy Mickiewicza i osiedle Ligonia. Wybudowano też nową drogę, która połączy ulicę Mickiewicza z ulicą Ofiar Terroru i skróci drogę na osiedle Ligonia i tą część miasta.